Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Dziś designerska kwintesencja lat 80. Kompakt, jakich było tysiące, ale wyróżniający się nie tylko ciekawą bryłą, lecz także jakością w gruncie rzeczy bardzo prostej optyki. Wyspy Kanaryjskie to ta część świata, która powstała niedawno i ciągle powstaje. Fuerteventura należy do najstarszych i najbardziej stabilnych, lecz w skali czasu zegara Ziemi nadal jest bardzo młoda. Stąd w większości krajobraz stanowią czarne bazalty, przysypane lekko piaskiem, który w sporej części został tu nawiany z nadafrykańskich pustyni. Skalisto-pustynne przestrzenie stanowią ciekawostkę i jednocześnie są łatwo dostępne z powodu niewielkich przestrzeni i dość gęstej sieci dróg, w większości gruntowych. Roślinność jest tutaj wyjątkowo uboga, co tylko nadaje całości egzotyki. Obecność oceanu natomiast pozwala obserwować zjawiska pływów, które raz po raz zabierają plaże, by po kilku godzinach oddać je z powrotem. Na temat Ricoha AF55 wiele powiedzieć się nie da, ponieważ jest tylko prostym kompaktem, z brakiem jakichkolwiek elementów regulacyjnych. Jedyne, co można zrobić, to włączyć samowyzwalacz i zrezygnować z błysku lampy, gdy ta zechce się włączyć. Rzecz ta odbywa się nietypowo. Lampa, którą pokładowy komputer postanawia aktywować, odchyla się w charakterystyczny sposób i aby ją wyłączyć, należy wepchnąć ją z powrotem na miejsce. Aparat wyróżnia się spośród tysięcy podobnych parametrami charakterystyczną bryłą, zdecydowanie kojarzącą się z latami 80., a raczej z jedną z wielu grup projektów koegzystujących wtedy ze sobą. Oprócz widocznego tu czarnego modelu można było także znaleźć inne kolory, z krwistą czerwienią włącznie. Kompakt parametrami reprezentuje klasykę gatunku. Ogniskowa 35 mm o świetle bliskim f równe 4. Wszystko w dość małej obudowie, wspierane autofokusem i automatyką doboru czasów i przysłon w postaci migawki hybrydowej, o której za chwilę opowiem.
Jak przystało na urządzenie mające w pełni decydować o ustawieniach, także czułość jest tutaj sczytywana z kasetki w postaci kodu DX. Jednak styków jest więcej niż zwykle i ta rozpoznawana jest aż do 1000 ISO. Nowoczesność dopełnia automatyczne przewijanie filmu i zwijanie po zrobieniu ostatniego zdjęcia. Wszystko to sprawia, że film, który zdecydujemy się załadować do kamery, nie zostanie zmarnowany, a sprawnie naświetlony, mimo upływu blisko 40 lat. Oczywiście parametry optyki, jak i pozostałe ograniczenia zamykają przed aparatem wiele scen w trudniejszych warunkach, czy jakiekolwiek zarządzanie planami, ale nie do tego takie urządzenia zostały stworzone. To towarzysz wycieczek, wypraw i spacerów, podczas których będzie można się skupić tylko i wyłącznie na kadrze. Wyjątkowo krótki podręcznik nas czeka. Oczywiście zaczynamy od załadowania baterii, bez których aparat nie będzie pracował. Tutaj niespodzianka. Wystarczą dwa zwyczajne paluszki AA. Komorę filmu otwieramy małym przełącznikiem znajdującym się z boku. Zakładanie filmu jest wyjątkowo przyjemne. Należy wyciągnąć jego końcówkę do krawędzi, jak na zdjęciu, i zamknąć komorę. Aparat akceptuje kasety z kodem DX, a w razie jego braku ustawia domyślną czułość równą 100 ISO. Film zostanie zaciągnięty automatycznie, a w tym okienku będzie migać wskaźnik osadzony na rolce prowadnika. Jeśli nie będziemy widzieć przesuwających się żółtych strzałek, będzie to znaczyło, że film się zerwał albo nie został zaciągnięty. Aby włączyć aparat, należy przesunąć tę dźwignię, która równocześnie przesuwa klapkę chroniącą optykę. Tutaj znajduje się samozerujący licznik zdjęć, a w tym miejscu spust. Jego lekkie wciśnięcie mierzy światło, odległość i ewentualnie aktywuje lampę. Mocniejsze włącza migawkę. Autofokus obejmuje centralne pole widoczne w wizjerze. Znajdziemy tam także ramki kadru oraz paralaksy, czyli jego przesunięcie przy obiektach znajdujących się w odległości metra. Aby wyłączyć wyskakującą lampę, należy ją schować z powrotem. Tutaj znajduje się przełącznik 10-sekundowego samowyzwalacza wspieranego czerwoną diodą. Tu znajdują się sensory autofokusa, a tutaj światłomierza. Po zrobieniu ostatniego zdjęcia należy przesunąć przełącznik znajdujący się na dole. Film zostanie zwinięty do kasety.
Tak proste kompakty można podzielić na dwie grupy. Z optyką mniej lub bardziej niezadowalającą i z ciekawymi perełkami. Tutaj mamy zdecydowanie przedstawiciela drugiej grupy. Trzy soczewki przy ogniskowej 35 mm teoretycznie wiele nie mogą, jednak widać pod światło, iż nie są to proste sferyczne szkiełka. Przy niewielkiej jasności wynoszącej niecałej 4 nie było wielkim problemem zaoferować dobrą jakość tak prostej konstrukcji. Jak wspomniałem, mamy tutaj zintegrowaną migawko-przysłonę, która otwiera się do końca w warunkach ograniczonego światła i coraz mniej w miarę wzrostu jasności. Zatem przysłona potrafi przyjąć kształt trójramiennej gwiazdki, jednak niestety nie jesteśmy w stanie przewidzieć konkretnego stopnia jej otwarcia. Pogardzane proste konstrukcje mają jedną wspaniałą zaletę – olbrzymi kontrast. Trzy soczewki nie stanowią przeszkody dla promieni światła, oczywiście jeśli tylko będą wykonane z dobrego materiału i zaopatrzone w dobre powłoki. Po przysłonięciu cały kadr jest ostry i bogaty w szczegóły. Niestety nic na temat przysłony nie wiemy, możemy jednak zakładać, że w takich warunkach osiąga maksymalne przysłonięcie szacowane na wartość równą 16. Kontrast będzie nam towarzyszył nadal, podkreślając malownicze pustynie z kępami sucholubnych krzewów. Dopiero jednak w przestrzeniach bogatych w bazaltowe skały wyczaruje fantazyjne struktury utworzone przez rzadkie, a intensywne deszcze, rzeźbiące koryta pozostające suchymi nieraz długie lata. Krajobraz bywa czasem urozmaicony wapiennymi okruchami. Niebo na tej wyspie zwykle jest bezchmurne, to też takie widoki nie są częste. W bliskim sąsiedztwie wybrzeża wiatry są szczególnie mocne i trwałe. To też magmowe twory przybierają tutaj takie kształty, smagane nieustannie porywanym przez wiatr piaskiem. Wewnątrz wyspy wiatry są słabsze, a w niektórych miejscach panuje trwała cisza. Tam erozja działa dużo słabiej. W zimowych miesiącach zdarzają się dni pełne chmur, sięgających szczytów tutejszych kilkusetmetrowych górskich pasm. Na koniec taka oto ciekawostka. Ostatnie zdjęcie na filmie, które nie dość, że się naświetliło na jego zabrudzonej części, to jeszcze zeskoczyło ze szpuli Koreksa. Jednak bałagan kadru skomponował się z elementami perforacji i zniszczeń filmu.
Ricoh AF55 jest prostym kompaktem robiącym zadowalające zdjęcia, lecz takich aparatów znajdziemy wiele. Tutaj atutem jest oryginalny kształt, kojarzący się z latami 80. i złym charakterem z Gwiezdnych Wojen. Optyka udowadnia, że nie wszystko co ubogie musi być kiepskie. Trzy soczewki dają radę, oferując wspaniałą transmisję. Trzeba tylko pamiętać, że jest to aparat słoneczny, choć czasy pokładowe w razie potrzeby mogą zejść do sekundy.